Dzień dobry, dzień dobry. Tu Łukasz Dominikowski z betimes kropka p l. Dzisiaj powiemy sobie o tym, jak wypromować swój lead magnet. Przygotujemy skuteczną stronę zapisu do pobrania tego lead magnetu i też do budowania listy. Skupimy się na lead magnecie, który jest na przykład e-bookiem, który jest czymś konkretnym do pobrania, niekoniecznie webinarem, bo landing page strony na webinar no nieco innymi zasadami się przygotowuje. My skupimy się na tym e-booku, raporcie, czy checkliście, czy czymś takim w cudzysłowie fizycznym, co można sobie pobrać i szybko takiego landinga przygotujemy i pokażę Ci, jak możesz sobie promować go, jak możesz budować dzięki temu listę adresową, jak możesz zrobić to skutecznie, jak możesz w ogóle promować tego lead magneta. Najpierw wejdź sobie na betimes kropka p l. Ja tutaj już włączam banerek betimes kropka p l. Zobaczysz coś, coś takiego, taką właśnie tutaj stronkę. Możesz sobie założyć darmowe konto i testować przez tydzień co najmniej e, tą aplikację. Możesz sobie stworzyć kampanię, liczniki, możesz tworzyć landing page, strony zapisu, strony sprzedażowe. Możesz sobie to bez zobowiązań testować, e, i eksperymentować. A ja jestem już zarejestrowany, zalogowany i powiększam ekran i przechodzimy do panelu beTiMES. Tutaj już jestem zalogowany. Tutaj do góry mamy zakładkę Landing Page i na tę zakładkę właśnie przechodzimy. Tutaj mamy wszystkie nasze landingi z ostatnich live'ów, które robiliśmy, między innymi. I dzisiaj sobie stworzymy jeszcze jeden landing page, tym bardziej tym razem przeznaczony do promocji lead magnetu, jakim jest no, jakiś tam e-book. Zaczniemy sobie tworzyć mm, nowy landing. Tylko przypomnę, jesteśmy na żywo, tutaj nie ma żadnych cięć, wszystko działa troszkę wolniej, coś się może zaciąć, komputer bardziej szumi, są lekkie opóźnienia, więc tak to działa. Jeszcze sobie zerknę na agendę dzisiejszego live'a, żeby nie zapomnieć, nie pominąć jakiegoś ważnego elementu, o którym chciałem powiedzieć. No właśnie. Dobrze. Teraz już na pewno nie pominę. Jestem człowiek procedura. Wszystko muszę mieć w punktach. No i teraz znowu wielki problem, bo jakiego, jaki wybrać sobie szablon pod naszego e-booka, czy pod naszego lead magneta. Odwieczny problem.
No i sam się teraz motam. No wszystkie takie cudowne. Nie wiem, może coś takiego? Chyba tego jeszcze nie używaliśmy. dwa trzydzieści jeden zero osiem. Taka nazwa landinga. Kto wie dlaczego, może napisać w komentarzu. Ładujemy edytor. I też tutaj tworząc to chciałbym się skupić na kilku ważnych elementach, jakie muszą się znaleźć na takim landingu. To będzie bardzo, bardzo ważne. I zacznijmy od tego, że ja sobie wymyśliłem, że sobie wstawimy tutaj okładkę tego, mm, tego naszego e-booka i wykorzystamy w tym celu starą okładkę mojego starego bardzo e-booka sprzed hu, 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 stu lat i sobie go wykorzystamy. Zapisujemy zmiany i mamy tutaj do dyspozycji właśnie ładną okładkę, ona jeszcze generowana jakimś dziwnym starym generatorem, więc jest niskiej rozdzielczości, żeby było ładnie tutaj tak widać, że to jest książka. Ech, tak to się kiedyś robiło. No. Okej, chciałbym usunąć tą panią. Tylko nie wiem, czy ona jest obrazkiem, czym, on, czym ta pani tam jest. Usunąłem całą sekcję. No tego jeszcze nie było, ale wystarczy zrobić kontrol Z i wszystko wraca do normy. To jest sekcja i chcemy wywalić pełny kolor. Zmień obraz albo usuń obraz. Tło, zrobimy pełny kolor. O właśnie, o to mi chodziło, żeby wywalić to. Nie wiem, możemy, nie no, trzeba byłoby jak coś, coś bliższego tutaj tej stylistyki, żeby nam to trochę pasowało, tylko z kolei taki sam kolor będzie się nam zlewał, prawda? Trochę tak. Więc możemy go zrobić takiego jasnego. O, i będzie smacznie pasować. Nie będzie ciemno, nie będzie smutno. Jeśli masz jakieś pytania tutaj teraz na bieżąco, możesz pisać komentarz, ja sobie przerwę pracę i chętnie na nie odpowiem. Jeśli będziesz miał później jakieś też pytania, wątpliwości, to też napisz w komentarzu albo bezpośrednio do mnie i będziemy mogli, będę mógł na nie odpowiedzieć, chętnie wyjaśnię i pomogę, jak tylko będę potrafił. Dobra. E-book, jak zamienić subskrybentów od razu w płacących klientów, tak. Więc trzeba dać tu jakiś nagłówek chwytliwy. Nagłówek jest bardzo, bardzo ważny.
Gdzieś tego sloganu już używałem. Dobra, tego nie chcemy. Coś takiego chcemy. Pytanie, czy to tło pomarańczowe nam tutaj odpowiada? Mnie trochę nie odpowiada. Z kolei jak zrobię takie samo jak to, no nie wiem, chyba że zrobimy takie jaśniejsze, takie delikatne, a czcionkę zrobimy wtedy czarną. No i może to będzie miało sens, no. Chociaż jeśli chodzi o tworzenie tak od zera, żebym ja jakieś ładne kolorki dobrał, to nie zawsze mi to wychodzi. To w piętnaście minut znak zapytania. Dobra. I tutaj zrobimy jakąś zachętę. Jakąś zachętę. Pobierz darmowy e-book i, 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 i. Eee, jak zamienić adres e-mail w klienta w piętnaście minut. Pobierz darmowy e-book i dowiedz się, jak zamieniać subskrybentów w klientów. Tak bym to widział. Takie krótkie zdanie zachęty, chociaż no, no jest na szybko napisane, nieprzemyślane. Nie mam gotowych tych tekstów. E, tutaj mamy formularz. Szybko sobie go dostosujemy. Wywalamy datę, bo nie potrzebujemy. Imię może być, zgoda. Chło. Zgoda niech będzie. <laughs> Nie wiadomo na co, ale to wiadomo. Nie będziemy tutaj w zgody się bawić na nasze potrzeby. Pobierz za darmo, taki przycisk. No właśnie. Dobra, zgoda taka krótka, <laughs> spoko. Ta zgoda teoretycznie nie musi być też checkboxem, ona może być tekstem pod, no ale to już musisz gadać ze swoim prawnikiem. Ja tutaj wolę się nie wypowiadać. Niech tak zostanie. No i całkiem ciekawie. Mamy okładkę, mamy nagłówek, mamy tutaj taki podtytuł, formularzyk trochę wyżej, żeby było go od razu widać. Pobierz za darmo. Ta zgoda, trochę słabo ją widać. O właśnie, no jak już ma być, to niech ją będzie widać. E, e, e. I może popracujemy nad przyciskiem trochę, bo mi się nie podoba ten przycisk. Kolor mi się nie podoba. Jest mało wyzywający, a to jest najważniejszy przycisk na tej stronie. Pobierz za darmo. Jak będzie czerwony, będzie się wystarczająco wyróżniał, może i tak.
Zawsze można przetestować jeszcze. Robimy mu obramowanie? Nie, robimy większą czcionkę na pewno. I być może zrobimy tak. Za darmo dużymi tymi, tak zwanymi drukowanymi literkami. Pobierz za darmo, zresztą chyba można go poszerzyć, czy nie można go poszerzyć? Nie umiem. Szerokość sześćdziesiąt procent. No to możemy zrobić siedemdziesiąt procent i będzie szerszy. Wtedy rozmiar czcionki zrobimy jeszcze większy. No i dobra, jeszcze bym mu dał jakieś tło. Cień, cień, właśnie cień. Kolor czarny jakiś. Tak, robi się cień, robi się cień. Ok, i tutaj jest przy, yy, chyba grubość, szerokość cienia, tutaj przesunięcie, a przesunięcie niech zostanie. Ok, takie, żeby się trochę wyróżniał. No może trochę po amatorsku, ale ma prawo to zadziałać. A więc tak, żeby nie pominąć tych ważnych elementów. Aha, tutaj znowu się ten jeszcze, bo tu jest etykieta, tu jest tekst początkowy. Tekst początkowy wyświetla się w polu domyślnie. Taki placeholder. O właśnie, twoje imię, twój adres e-mail. Myślę, że pola są widoczne w miarę, nie będziemy tu wydziwiać. Ten przycisk, spoko. Zgoda mi się nie podoba, ale jak już była, to niech będzie. Dobra, ważny jest przycisk C T A, dlatego, dlatego się na nim skupiłem też, żeby go dobrze zrobić, czyli widoczność, żeby się wyróżniał, żeby tekst było dobrze widać, co jest na tym tekście, żeby zachęcał do kliknięcia, żeby wiadomo, co się stanie, gdy to kliknę. Więc pobierz za darmo dlatego, dlatego jest czerwony, dlaczego, dlatego biały napis, żeby był naprawdę oczojebny, żeby się dobrze wyróżniał i jest też duży. Zauważ, co ja robiłem. Powiększałem, powiększałem, zmieniałem kolorki i tak dalej, i tak dalej. Nagłówek bardzo ważny, żeby w ogóle przyciągnąć jakąś uwagę. Czy ten jest najlepszy? Nie wiem. Wymyślałem go w trzy sekundy, może sześć sekund, tak jak widziałeś. Dobry nagłówek warto wymyślać trochę dłużej. Ten tekst tutaj też, ale jeszcze to nie koniec. Dodamy jeszcze korzyści, bo wizualizację jeszcze mamy. Nie wiem, czy zauważyłeś, to jest bardzo ważny element. Wizualizacja tego produktu e-booka, tak, żeby było widać, że to jest fizycznie, mimo że on jest wirtualny, że jest fizycznie taki e-book, że możesz go sobie pobrać i że ty go dostaniesz, jeśli, e, jeśli tylko się tutaj zapiszesz. O, może tak będzie ładniej. A ty pastele tak słabo. Dobra, teraz będzie ładniej. E, ja bym jeszcze się tutaj pokusił o korzyści właśnie. Złapiemy sobie tekst i damy tutaj korzyści. E, zrobimy taką listę. A, I co my tutaj damy za korzyści z pobrania tego e-booka, czyli jak przygotować skuteczną ofertę jednorazową. Oczywiście to sobie poprawimy tutaj trochę na, z wyglądu. Jak przygotować skuteczną ofertę jednorazową. Jak stworzyć skuteczny landing page. Skuteczny landing page, korzyść druga. Ja już nawet nie pamiętam, co w tym e-booku było, ale to teraz nie ma znaczenia. Po prostu chcemy jakieś korzyści tutaj pokazać, żeby zaprezentować, jak to można i potrzeba robić właśnie na landingu. Przygotować skuteczną ofertę, jak stworzyć skuteczny landing page i, i, i jaki wybrać produkt. Jaki wybrać produkt, jak ustalić cenę. Powiedzmy, że to są korzyści, tego się dowiesz, pobierając ten e-book. E-book bliżej nieokreślony. Rozmiary czcionki troszkę chyba większe. No nie wygląda to atrakcyjnie jeszcze. Odstęp między wierszami. O, lepiej. No i wypunktowanie zwykłe zrobiłem. No, może trochę żałośnie, tak na szybko, ale, ale wyszło. Tutaj Pomodoro mi wyskoczyło. Ok, takie mamy korzyści. Tą sekcję możemy tutaj zmniejszyć. O, o, o. To w ogóle wywalamy. Nie będziemy więcej tutaj. E, e, e. Nic więcej nie potrzebujemy na tym landingu. Już wywalamy tę sekcję, żeby nic nie zepsuć, ale żeby to się ładnie wywaliło. No oczywiście wiadomo, że tu można jakiś link do polityki prywatności i tak dalej, ewentualnie stopka, jakieś informacje, ale to już nie są elementy, które tak bardzo wpływają na konwersję takiego naszego landinga śmiesznego, jaki tutaj tworzymy. Śmiesznego. Czemu śmiesznego? Te kolory są śmieszne dla mnie dzisiaj. <laughs> Może jeszcze coś pozmieniam, nie wiem. No mnie śmieszą te kolorki nasze dzisiaj. Ale okej. Okej, okej, okej.
I teraz mamy jeszcze tutaj ważne opcje. Ustawienia robimy. I po pierwsze, oczywiście chcemy zbierać adresy e-mail po to, żeby budować sobie listę adresową i potem prowadzić komunikację z takim użytkownikiem. Więc integrujemy sobie tutaj jakiś system mailingowy, jaki mamy. MailerLite'a na przykład, czy tam, co tam MailChimpa raczej nie masz, ActiveCampaign może, nie wiem, co tam masz, co chcesz, wszystko da się zintegrować, jest nawet webhook, więc przez webhooka też da się zintegrować, nie ma problemu. To na pewno. I teraz, jak jeszcze możesz to zrobić, potem trzeba dostarczyć tego e-booka, tak? To, co klient sobie pobiera, trzeba dostarczyć. I można to zrobić na różne sposoby. Możesz ustawić właśnie kolejkę tutaj w MailerLite, czy gdzieś tam w automatyzacji ustawić, że jak ktoś zapisuje się, dołącza do grupy, potwierdza zapis, to wysyłasz mu maila, tam gdzieś link wysyłasz, albo możemy sobie to zrobić prościej, bo możesz to, o, tu jest autoresponder i możesz wysłać to tutaj w autoresponderze, tak, że tytuł wiadomości podaje, że pobierz swojego e-booka, odbierz e-booka, które, po którego się zapisałeś, coś takiego, nadawca, e-mail i wiadomość, i tutaj podajesz też link do pobrania tego e-booka. Tutaj można wstawić link śmiało i, i pięknie to się mm, wyśle i dostarczy Twojemu klientowi, więc można sobie załatwić już u nas tutaj na beTiMES i nie trzeba tam wielce kombinować. Zależy, co tam sobie chcesz zrobić. Następny krok, czyli tak zwana strona podziękowania. Mamy tutaj oczywiście trzy opcje. Domyślna strona podziękowania, pokażę Ci, jak wygląda. Przekierowanie na adres albo na inny landing page. No i oczywiście nie może być inaczej, ale po zapisie na taki lead magnet warto przekierować użytkownika na ofertę jednorazową, gdzie tam dam jakiś fajny, atrakcyjny produkt. Zresztą o tym, o tym jest ten e-book właśnie, żeby w ten sposób zro- to zrobić, ale to już pomijając. Więc warto zamiast na zwykłą stronę podziękowania kierować na ofertę jednorazową, ale akurat ta seria live'ów nie jest o ofercie jednorazowej, tylko o tych różnych landingach do przygotowania, ale też Ci chciałem powiedzieć, żeby zwrócić na to uwagę. Jeśli tego nie zrobimy, to tutaj, tutaj do góry jest taki ten, mamy taką domyślną stronę podziękowania, trzeba zmienić to zdjęcie z tła i tak dalej. No ale nam to jest na razie niepotrzebne, my raczej idziemy w oferty jednorazowe, więc ustawiamy tam link do oferty albo zaznaczamy landinga, jeśli mamy tutaj landinga naszego i gdy ktoś się zapisze, to wpada na naszego landinga, <laughs> na naszą ofertę jednorazową i kupuje i fajnie sobie pokrywamy dzięki temu koszty reklamy, przyzwyczajamy klientów do zakupu, no i jest cudownie, wszyscy zadowoleni.
No i zobacz, mamy osiemnaście minut, może nie jest to najładniejszy <laughs> landing, tak na szybko robiony z dupy. Mogłem wziąć ładniejszy szablon, myślę. <laughs> Zdecydowanie tak. Ale, ale tak naprawdę o, o, o tym, czy landing jest dobry, czy nie, e, świadczy jego skuteczność. Jeszcze sobie pozwolę tutaj opublikować. O tym świadczy jego skuteczność. E, czy tak naprawdę ludzie będą się zabijać, bo niekoniecznie landing musi być ładny, on ma po prostu spełniać swoją funkcję, zawierać odpowiednie elementy i to w taki sposób ma być przedstawione, żeby właśnie przyciągać tych klientów, żeby jak najwięcej osób się zapisywało i pobierało ten dokument. I tak też myślę zrobiliśmy. Mamy najważniejsze elementy na landingu, nagłówki, korzyści, cechy, bardziej korzyści, wezwanie do akcji jasne, jest wizualizacja tego produktu, tutaj ładna okładeczka i jak to wygląda w podglądzie, tak to wygląda w podglądzie. Fajnie nam się tutaj na jednej stronie ładnie ten landing mieści. No, tu możemy się zapisać i zbierać sobie leady. Oczywiście wszystkie pola są obowiązkowe, tak zaznaczyłem, chociaż imię niekoniecznie musi być obowiązkowe. Imię możemy oznaczyć. A, to taki szczegół. No, jakby dopracować te kolorki tego tła, no, byłoby bardzo, bardzo ładnie. Ale to, to już nie dzisiaj. Myślę, że przekazałem to, co chciałem Ci przekazać. osiemnaście, piętnaście, dwadzieścia minut nam zajęło stworzenie landinga. To kolejne trzy minutki, żeby podpiąć tutaj system. Tego nie, nie będę robił, no bo tam za dużo bym ujawnił na przykład moich, moich kluczy. No niepotrzebne to jest. Ale tak to właśnie fajnie, pięknie działa i w ten sposób można zacząć budowanie listy adresowej, można promować swój lead magnet. I to wszystko na beTiMES, na betimes kropka p l. Nie tylko możesz tam tworzyć liczniki, kampanie ograniczone czasowo, ale również właśnie tego typu landing page, więc całościowo możesz w zasadzie zbudować sobie fajny, skuteczny lejek sprzedażowy. Śmiało zachęcam do tego, żeby wejść na betimes kropka p l, link sobie tutaj na dole frunie, betimes kropka p l, założyć darmowe konto, testować przez tydzień bez zobowiązań, bez podawania karty, z pełnym moim wsparciem. W razie pytań, problemów, wątpliwości możesz śmiało pisać do mnie bezpośrednio tutaj w komentarzu, na Messengerze, na czacie, na maila, gdzie tylko się da. Jeśli chcesz, możemy się nawet umówić na niezobowiązującą, darmową konsultację i tam Ci wszystko wyjaśnię, omówię, jak to wygląda, jak to działa i jak możesz wykorzystać to w swoim biznesie. Tyle ode mnie, nie przedłużam sztucznie, kończymy tego live'a. Dziękuję za uwagę. Widzimy się jutro o godzinie chyba coś tam jedenasta trzydzieści. Temat jeszcze jest mi, no nie pamiętam, ale już jest zaplanowany live. Dziękuję za uwagę.